Bożej Miłosierdzia w Łodzi ludzie. Mistrzowie Polski! Mistrzowie! Prezentują nam Puchar Mistrzów Polski. Jak wejdą na scenę, to wielkie brawo dla mistrzów. Brawo! Zobaczcie, Puchar Polski. To są, zobaczcie, nasi ministranci naszej archidiecezji zdobyli taki wielki puchar. Zobaczcie, to jest Puchar Mistrzów Polski Ministrantów w kategorii lektor starszy. Opiekunem drużyny, i tutaj też wielkie brawa, jest ksiądz prałat Bartłomiej Rurasz. Tutaj jest ksiądz prałat, trener. Dobrze, może się przedstawią nasi mistrzowie.
Ja jestem Grzegorz, już jestem trochę za stary na granie, ale od 2018 roku, kiedy w sumie zaczynaliśmy i mieliśmy 48 miejsce w Częstochowie na pierwszych mistrzostwach. Wtedy jeszcze grałem, a teraz się na szczęście jeszcze nimi opiekuję i miałem właśnie przyjemność być z nimi na tym turnieju i zaraz zresztą się dowiecie reszty. Ja jestem Grzegorz.
Ja jestem Łukasz, jestem byłym kapitanem. W tym roku pomogłem naszej drużynie na eliminacjach, ale tydzień przed turniejem złapałem kontuzję i nie mogłem z nimi grać, ale wspierałem ich z całego serca i z całych sił.
Pięknie.
Ja jestem Jacek i daję z siebie wszystko.
Amen.
No ja jestem Franek i jestem obecnym kapitanem drużyny. Zaczynałem od mniejszego takiego, jak byli jeszcze ode mnie o wiele, wiele więksi. No aż w końcu dali mi tą opaskę i przejąłem ciężar na siebie.
Amen. Drodzy mistrzowie, oprócz Pucharu Polski macie jeszcze jakieś dwa mniejsze statuetkę. Co to jest?
To zaraz was tutaj przeprowadzę przez wszystko po kolei, co które tutaj trofeum znaczy i jak w ogóle wygląda nasza ścieżka, bo zanim w ogóle wyruszyliśmy na całą Polskę, to graliśmy u nas w Łodzi i chcę wam też pokazać, jak to wygląda, jak można w ogóle zebrać drużynę ministrantów, jak się fajnie przygotować i jak można w ogóle trafić na takie zawody. Spójrzcie najpierw na ten puchar. Tutaj mamy pierwsze miejsce za Mistrzostwa Polski w Archidiecezji Łódzkiej i właśnie w kwietniu tego roku wzięliśmy udział w eliminacjach, które się odbywały w naszej archidiecezji, w takim turnieju w Salezjanach. Nie wiem, czy wiecie, gdzie jest szkoła salezjańska?
Część na pewno z Was kojarzy i właśnie tam w tamtej hali udało nam się zwyciężyć i dzięki temu właśnie wywalczyliśmy awans do mistrzostw. I teraz jak to wygląda? Ten największy puchar, który już część z Was widziałem, że tam próbowała go podnieść, to jest właśnie puchar przechodni, która każda drużyna, która wygra, ma go u siebie przez rok i właśnie takie trofeum może sobie świętować i ma je u siebie przez cały rok. Tak Wam jako ciekawostkę powiem, że ŁKS w poprzednim sezonie, awansując do Ekstraklasy, właśnie identyczny puchar dostał za awans do Ekstraklasy. Jak to wygląda? Właśnie taki puchar zwycięska drużyna ma u siebie na własność i jeśli uda się obronić w następnym roku, to może sobie go zachować i kolejny rok trzymać u siebie, a tak na stałe to jest po prostu pamiątka za zwycięstwo. To chyba w tym pytaniu na razie tyle.
Świetnie. Z iloma drużynami przyszło Wam grać już w Gnieźnie? Bo wiemy, że tutaj w Łodzi, kiedy były eliminacje do ogólnopolskich, no to było kilka drużyn, prawda? Tam z 5 może. Natomiast w Gnieźnie ile to było drużyn?
To na takich mistrzostwach Polski drużyn w sumie z każdego miasta, z takiego większego w Polsce, to jest około 50 na tych ogólnych zawodach, także przeszliśmy właściwie 50 drużyn z całej Polski. Nie było łatwo, bo ja tak mówię, zaczynaliśmy w ogóle jako tacy kopacze, taka paczka, zanim jeszcze trenowaliśmy tutaj w hali przy seminarium, to zajęliśmy 48. miejsce w Polsce, to był nasz pierwszy wynik i tak powoli się pieliśmy i to sami jesteśmy z siebie dumni, że to pierwsze miejsce wywalczyliśmy, bo to naprawdę nie było łatwo. Jeszcze tak powiem wam kilka takich faktów o drużynie, bo tutaj mamy Jacka, powiedział, że chce być zawsze najlepszy, zawsze daje z siebie wszystko, ale on strzelił finałowego karnego w finale z Dąbrową Górniczą, także wyobraźcie sobie te emocje przy pełnej hali. I dzisiaj przyprowadziłem jeszcze Frania. Franiu z kolei, tak jak powiedział on, z naszą drużyną był od takiego przez takiego do teraz większego ode mnie i on został wybrany zawodnikiem turnieju spośród wszystkich zawodników właśnie z naszej drużyny. Też myślę, warto to podkreślić.
Zobaczcie, jakich mamy wspaniałych ministrantów w naszej diecezji, jakich mamy wspaniałych ministrantów w naszej diecezji, że tak pięknie reprezentowali nie tylko swoją parafię, swoją drużynę, ale całą naszą archidiecezję. A jak wyglądał mecz finałowy, bo on był pełen emocji i rozstrzygnął się od razu, czy coś było dalej?
Kapitanowi myślę, że tutaj damy, bo on tutaj był najbliżej tego wszystkiego i będzie najłatwiej mu powiedzieć.
No to osobiście powiem, że emocje były duże. No stres wszedł, no bo to jednak ten duży puchar graliśmy. I no nie byli przeciwnicy łatwi, szczególnie, że pomagali sobie ostrym dopingiem z ławki. Ale na szczęście cała hala, reszta ministrantów, którzy wcześniej odpadli, później nam dopingowali. I myślę, że dodali nam dużej takiej wiary w tym meczu. No i do końca wierzyłem w to, że wygramy, pomimo tego, że były karne i już każdy nie wiedział, jaki będzie scenariusz, bo karne jednak loteria, ale do końca mówiłem i uspokajałem naszego trenera Grzegorza, że wygramy ten mecz, że nam się należy. No i koniec końców wygraliśmy i była euforia na całej hali.
Mogliśmy też uczestniczyć w tym meczu, dlatego że był transmitowany na żywo. Rzeczywiście ja pamiętam, że zatrzymałem się, bo jechałem samochodem, zatrzymałem się i w samochodzie na parkingu oglądałem mecz naszej drużyny, drużyny naszych mistrzów diecezji i nie ukrywam, wielka radość, kiedy po rzutach karnych, ile było w karnych?
Oj, nawet nie wiem.
2-1. 2-1.
2-1.
2-1 w karnych zwyciężyli, zdobywając puchar i tytuł mistrzów Polski. Księże prałacie, czy to jest duża radość dla opiekuna tak duchowego?
Radość jest, ponieważ oni są w całej tej diecezji dzisiaj jako tacy świadkowie, że można także przez sport chwalić Pana Boga, być blisko Niego. Ci tutaj nasi starsi ministranci, starsza liturgiczna ołtarza, oni są związani przede wszystkim, słuchajcie, z klasztorem żeńskim sióstr, który jest w Łodzi, sióstr Bernardynek. To są wychowankowie sióstr Bernardynek. Chodzili do przedszkola, które prowadzą siostry, a potem weszli w oazę franciszkańską i na tej bazie gruntowali swoje wszystkie charaktery, osobowości, a także i właśnie to wspólne spotykanie się na boisku, które jest również takim zalążkiem pewnej wspólnoty. Jest to dla nas radość, ponieważ tak jak tutaj powiedział Grzegorz, a był od początku tych wszystkich turniejów, że przechodzili różnie te turnieje. Tak jak one odbywały się w Łodzi, po kolei wspomniał tutaj Grzegorz Ten pierwszy turniej w Częstochowie. Muszę powiedzieć, że wróciliśmy wtedy tak z minorowymi minami, ponieważ w zasadzie po pierwszym dniu już byliśmy w swoim własnym domu. Odpadliśmy. A potem, tak jak on mówi, stopniowo, stopniowo i na przedostatnich Mistrzostwach Polski jeden mecz braknął do tego, żeby grać w finałach mistrzostw całej Polski. Także doszli już daleko. To są właśnie oni, którzy mają takie swoje zacięcie do piłki nożnej.
Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki, wielkie brawa, mistrzowie Polski, ministranci z Łodzi, nasza duma, duma naszej diecezji. Brawo!